Cześć! Dziś chcę Wam pokazać technikę mobilizacyjną, to będzie trakcja w obrębie stawu skokowego, w obrębie w ogóle tutaj stopy, która ma na celu odciążenie, zmniejszenie dolegliwości bólowych wynikające z długotrwałej kompresji. Czyli długo biegasz, na przykład przebiegłeś maraton, boli Cię tutaj obszar stawu skokowego, dolnego, górnego, robisz tą mobilizację. Długo stoisz w pracy, jesteś kucharzem, stoisz 14 godzin, jest sezon i masz ten problem, tak samo możesz zrobić tą mobilizację. Ważna rzecz, jak boli Cię przednia część, to będziemy rozciągać tak, żeby taśma ściągała Cię, że tak powiem, od góry. Czyli tak, ok? Czyli dochodzi w tym momencie do separacji w ten sposób od strony górnej. Żeby wykonać tą trakcję, odsuwamy się, jak chcemy zwiększyć jakby odczucia, tutaj sobie pod kostkami zaczepiamy tą taśmę. Jak chcemy zwiększyć odczucie trakcyjne, to sobie odsuwamy się, ta taśma musi być dość mocna. Ok? To robimy w przypadku, gdy boli nas jakby ta przednia część. Nie? Jak boli nas tylna część, to jest troszeczkę trudniej zrobić, ale też się da. Robimy tak samo, taką, można powiedzieć, ósemkę. Okay. I ten węzeł mamy, dajmy na to, od dołu i wykonujemy to w ten sposób. Dobrze, żeby zatrzymało się nam na napięcie i było pod kostkami. Nie? Okay? I tak samo, jak chcemy, żeby ta trakcja była mocniejsza, to odsuwamy się od jakby miejsca przyczepu taśmy i wtedy dochodzi do większej separacji. Ważna rzecz, jak boli nas przedział przedni i zrobimy jakby rozciąganie od tylnej strony, to tutaj dojdzie do kompresji, więc wygeneruje nam to ból. Gdy zrobimy odwrotnie, stanie się oczywiście odwrotnie. Jak boli nas ogólnie cały obszar stopy, możemy zrobić to w pozycji pośredniej, czyli tą taśmę sobie, ta taśma nas ciągnie gdzieś tak pomiędzy, można tak powiedzieć, czyli jest jakby bardziej centralnie ustawiona przez jakby w przedłużeniu osi piszczeli.
I robimy sobie separację w ten sposób. I rozluźniamy. I tego typu trakcję możemy spokojnie wykonać przez 5-10 minut. Jest to fajne rozwiązanie, bardzo proste, które może zastosować każdy z Was. Potrzebujecie tylko do tego taśmy. Więc do dzieła. Pozdrawiam Was, Maciek Sowa, bądź w dobrej formie.